Praktycznie ukończyłam już szkołę, szkołę art we Wrocławiu. Nauczyłam się tam bardzo wiele, ale chciałabym, chciałam pokazać, jak to przekładam praktycznie na, na pracę. Czerpałam inspirację ogólnie z pojęcia karnawału. Zarówno oglądałam, jak wygląda ka- karnawał w Rio, jak wygląda karnawał w Wenecji, jak wygląda karnawał w Meksyku. Uważam, że powinny istnieć takie konkursy, jest ich stanowczo za mało. Jest to opcja dla nowych, młodych osób w tym zawodzie do pokazania siebie, tego, czym się zajmują, jakie są ich pasje i żeby się sprawdzić.